Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie wpuścimy ryby do stawu. Już tutaj bardzo dużo ryb wpuszczałem do stawu, już tu nie wiem, ze sto płotek i z pięćdziesiąt uklei jest na razie. No tylko to na razie bierze. A tak to jeszcze na razie nie, na razie mój tato pojechał teraz po szczupaczki, tam amurki do stawu, tam różne ryby. Teraz sobie to wpuścimy. Ja sobie ten rękaw podwinę. Oho. Tutaj weźmiemy na przykład tą największą płotkę. Oho. Ona tam z... trochę, trochę duża jest. O, żaby. O. Idziemy po kolejne. Tutaj płoteczka. Już trochę mniejsza. O, spadła mi. Chodź. Chodź. Może odpłynie. O, odpłynęła. I teraz tu już same uklejki. Tu trzy uklejki w ręku mam. Dobra, jednak dwie, bo jedna mi spadła. Gdzie ta jedna jest? Tu. O. Myślałem na początku, że to jakieś tęczówki biorą. No tak. U kolegi na rzece byłem, bo on mieszka przy rzece. I trochę się nałapało. Trochę więcej by uklejek było, gdyby jego kot nie jadł, ale tam... I już ostatnia. Dzisiaj może jeszcze jeden filmik będzie spuszcza- spuszczania ryb, jeżeli nam się będzie chciało iść tam na ryby. Może widzicie, może nie. Ryby wpuszczone. O, tą jedną. Dobra. A więc to było tyle. Trzymajcie się i cześć.